Bo to jest coś tak strasznie przerażającego, że nawet nie wiem po prostu, jak to powiedzieć, jak to jest przerażające i dlatego nie jestem w stanie wam dzisiaj powiedzieć, o co chodzi, bo to jest zbyt przerażające, ale wam niedługo powiem.
Komu zależy na tym, żeby ukierunkowywać, bo to jest sterowane, sterowane nie tylko ze świata islamu, ale tak naprawdę jest to sterowane z Wielkiego Babilonu, z zachodu. Potrzebuje decydującego kopa do nowego porządku świata. Żeby tak zdestabilizować sytuację, by potrzeba było zdecydowanego poparcia rządów i ludzi, by wprowadzić światowe rządy, które będą w stanie ogarnąć tą sytuację. Co więcej, mamy znamiona wojny religijnej, a więc idea światowego rządu, światowej religii może się właśnie dokonać, może początkiem tego być właśnie to działanie, które teraz na naszych oczach się dzieje. Takie refleksje, które myślę, że warto z punktu widzenia nie tylko obserwatora y, politycznego, ale z punktu widzenia właśnie y, tego, o czym mówimy, z punktu widzenia tego, co Pan Bóg przewidział i pokazuje i w Słowie Bożym, i w objawieniach maryjnych, i w wizjach świętych. Cztery ogromne bestie wyszły z morza. Morze po hebrajsku jest też, oznacza otchłań, więc tutaj wyraźnie jest pokazane też, że za nimi stoją siły ciemności. A jedna różniła się od drugiej. Pierwsza podobna była do lwa i miała skrzydła orła. I niewątpliwie odnosi się to też tutaj do tego, że za tym imperium stoi lew ryczący, szatan. Natomiast, a oto druga bestia zupełnie inna, podobna do niedźwiedzia, z jednej strony podparta, a trzy żebra miała w paszczy między zębami. I teraz potem patrzyłem, a oto inna bestia podobna do pantery, mająca na swym grzbiecie cztery ptasie skrzydła. Bestia ta miała cztery głowy, jej to powierzono władzę. Następnie patrzałem i ujrzałem w nocnych widzeniach, a oto czwarta bestia, okropna i przerażająca o nadzwyczajnej sile. Miała wielkie zęby z żelaza i miedziane pazury. Pożerała i kruszyła, depcąc nogami to, co pozostawało. Różniła się od wszystkich poprzednich bestii i miała dziesięć rogów. Gdy przypatrywałem się rogom, Oto inny mały róg wyrósł między nimi. Jeżeli rogi to są królestwa, to znaczy, że wyrasta jakieś królestwo między nimi, kolejne. I trzy spośród pierwszych rogów zostały przed nim wyrwane. Miał on oczy podobne do ludzkich oczy i u, oczu i usta, które mówiły wielkie rzeczy. Na ziemi zogniskuje się yy, walka, bo zostaną strąceni z wyżyn niebieskich, a jednocześnie piąta plaga apokaliptyczna mówi, że Abaddon czy Apolion, niszczyciel, zostanie wypuszczony z otchłani. Kto go wypuści? Babilon stworzony przez Antychrysta. My to dziś możemy nazwać tak nowym porządkiem New World Order. Spróbujmy się przyjrzeć, czy... Proszę zobaczyć, z jakimi szczegółami. A, bo tu jest właśnie... Yy, A, nie w tą stronę. O, tu jest y, oryginał. Tu jest y, właśnie budowla unijna, a tu jest y, montaż. Widzimy idealnie. Y, tu jest konkretny przykład, znaczek. Myślę, że nie trzeba tutaj <laughs> nawet specjalnie tłumaczyć. Także, także budowniczy, bo jest w budowie. Wieża Babel jest w budowie. Drugi przykład budowli unijnej to jest chyba właśnie w Strasburgu. Albo pierwsze, no właśnie ten, ale to jest, a ta w tym momencie, nie wiem, może w Nowym Jorku. To już mniejsza o to, ale to yy, chyba nie w Brukseli. W każdym razie yy, kolejny przykład. Otóż nie wiedziałem, że Europa była bodajże wnuczką Zeusa.